No witam Was w ten piękny dzień. Dzisiaj mamy też kolejny fajny temat pod tytułem <clears throat> Dlaczego jakimś dziwnym trafem ludzie, którzy zalewają emocjami innych, przyciągają sobie ludzi, którzy uciekają przed emocjami, tak? Takie współuzależnienie. <clears throat> Ktoś, kto chce tak dawać, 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 przyciąga sobie kogoś, kto w sumie <laughs> jest unikaczem emocji. Skąd to się bierze? No skąd to się bierze? No plus przyciąga minus, a minus przyciąga plus, a nie odwrotnie, więc <clears throat> sam dobór naturalny polega na tym, że różnorodność się przyciąga, tak? Różnorodność się przyciąga i, i dlatego później sama ewolucja na drodze różnych mutacji, prawda, idzie w taki sposób, że powstają no, najbardziej przystosowane, najbardziej przystosowane gatunki, chociażby dlatego najmniej pośród psów chorują i, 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 i kundle, tak? I najbardziej są, na, na, najwięcej cech takich, prawda, jeżeli chodzi o przetrwanie, mają kundle. Może nie są aż tak wyspecjalizowane jak niektóre rasy psów, <laughs> ale są wszechstronne, ale są wszechstronne, tak? Bo jest tam po prostu wymieszane, jest, jest, jest miks, tak? I, i dzięki temu mają o wiele większą zdolność przystosowania się do różnych yy, warunków. Yy, <laughs> no i teraz tak. <clears throat> Mamy dwie osoby, tak? Jedną osobę, która zalewa, zalewa, daje i mamy drugą osobę, która jest odgrodzona murem, tak? Która zza tego muru <laughs> bardzo nie chce, tak? No to może najpierw o tym, yy, o tym zalewaczu, tak? No to jest ktoś, kto w dzieciństwie, yy, tak jak tam dość często <laughs> mówiłem, jest to jeden ze sposobów radzenia sobie yy, z tym, że nie ma tyle fajnych rzeczy, które dostajemy, nie ma tyle <laughs> miłości, yy, w sposób yy, uległy. To sobie ktoś poradził, że on jest dla kogoś, on daje rodzicowi. Masz, proszę tutaj tato, masz mamusiu, popatrz, ja jestem dla ciebie, popatrz jaki jestem fajny, popatrz, nie sprawiam ci żadnych problemów, tak? Widzę, że macie ciężko, <laughs> widzę, że jesteś w depresji, widzę, że pijesz, widzę, że jesteś chory, yy, widzę, że borykasz się z różnymi kłopotami, widzę, że pracujesz tyle i nie, nie masz czasu, yy, widzę, że nie do końca masz czas na nas, to ja ci jeszcze, jeszcze bardziej stanę się tutaj <laughs> taki z boku i będę tutaj ci pomagał. Przyjdziesz, będzie wysprzątane, to nic, że za to nic nie usłyszę, ale ja będę ci dawał, tak? Będę ci dawał. Ja jestem poszukiwaczem atencji, tak? Ja tutaj robię, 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 robię i, i może wreszcie usłyszę to kocham cię na przykład, tak? Którego nigdy w życiu w dzieciństwie nie słyszałem. Może wreszcie zostanę przytulony, tak? Bo nigdy nie byłem przytulony, czy byłam przytulona przez y, tatę. <laughs> Ja jestem zabiegaczem, ja jestem dbaczem, ja jestem ratownikiem. <clears throat> Ja muszę mieć drugą osobę później i tak jak i wtedy, dla której będę <laughs> działał. Ja, żebym być szczęśliwy, muszę mieć kogoś, komu ja będę służył, dla kogo ja będę pracował, o kogo ja będę zabiegał, o kogo ja będę dbał. Ja się w ten sposób realizuję. Jament.
Taka mantra. No i później idzie to w życie, tak? A jeżeli ja się nie zrealizuję, to będę czuł poczucie winy, wstyd. Widocznie coś ze mną jest nie w porządku, nie? Dbam, a tu nic, nie? Staram się, a tu nic. Takie rzeczy też będę niósł. <laughs> I ja idę w życie i znajduję sobie różnych ludzi. I znajduję sobie partnerów, dla których mogę się wreszcie opiekować, tak? Wreszcie, jak mamusią czy tatą. <laughs> Tak? Wreszcie tak jak dla mamy czy dla taty, mogę y, tym partnerom <laughs> dawać, tak? Y, nie jest to do końca taka typowa męska energia dawcy, nie? <laughs> Bo to często jest <laughs> zalewacz. Ja wtedy czuję, że chcę przekraczać wszelkie granice. Jeżeli są mury, ja się przeleję jak woda <clears throat> nad tym murem do centrum, tak, yy, uwagi danej osoby. Będę brał, nie? A tak naprawdę będę dawał, ale tak naprawdę będę chcieć właśnie też brać. Będę chcieć coś <laughs> w zamian. Będę chciał, żeby ta osoba była yy, taka, jak ja yy, widzę. Będę chciał, tak jak w dzieciństwie robiłem, robiłem wszystko to dla rodziców, no bo czekałem, czekałem na to, że w końcu mnie pokochają. Czekałem, aż mama wróci, tato, <laughs> aż wreszcie się pojawi, skoro, skoro ich nie było, tak? Yy, to było przecież po coś, tak? Yy, to ja później też mam oczekiwania od partnera. Też mam oczekiwania. Tam gdzieś są oczekiwania, to znaczy, że ta miłość jest uwarunkowana. Kocham cię po to, żebyś był jak, taki, jaki chcę, tak? <clears throat> Nie, nie kocham cię takiego, <clears throat> jakim jesteś. Kocham moje wyobrażenie yy, ciebie, a nie ciebie. Kocham wyidealizowany obraz, tak? Daję, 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 zabiegam, ale ja cię też obciążam. I jeżeli natrafię mur, to będę napierać, napierać, przyklejać się do tego muru i za niego. No ale jakimś dziwnym trafem, będąc w takiej dynamice, bardzo często przyciągniemy drugą osobę, która będzie unikaczem. Która będzie unikaczem tych emocji. Unikaczem. Będzie za murem. Też, i to też pochodzi z dzieciństwa. Bo ktoś w dzieciństwie zareagował w inny sposób niż my. Nie było miłości. Albo było mało. Albo było coś mocniejszego, tak? Jakaś przemoc psychiczna. Nie było dużo rzeczy komfortowych, za to było dużo dyskomfortowych, więc odgrodziliśmy się od tego murem. <laughs> I teraz, jak coś, i wtedy, jeżeli coś na nas spadało, jakieś ciężary ze strony rodziców, dzielnie to znosiliśmy. Odbijało się <laughs> od nas. My też nie pokazywaliśmy im ten, nie płakaliśmy. Nie, jesteśmy za murem. <clears throat> My emocji unikamy. Dla nas emocje są czymś obcym. Dla tej osoby wcześniej często są emocje normalne i oni chcą się dzielić, są ekstrawertykami. Tutaj często są ludzie, którzy może nie do końca są introwertykami, ale oni potrzebują przestrzeni. To jest taki lęk przed bliskością, tak? Nie było, więc zbudowałem sobie mur. Nie po to zbudowałem sobie mur, żeby ktoś mi przez niego przełaził, tak? Zbudowałem sobie mur i idę z nim w życie. To mój mur. A ty od tego muru wara, nie?
I to też jest właściwe. My w ten sposób zareagowaliśmy. Obie <laughs> strony są właściwe. I nagle ktoś nam dziobie w ten mur. Tutaj przychodzi i zalewa. <laughs> My nie chcemy tego. I paradoksalnie my sobie takich y, <laughs> przełażaczy przez ten mur y, przyciągamy. Możemy spróbować, nie? Czasem kolej, każdy kolejny partner y, taki będzie. A my będziemy się cofać, tak? Dla nas to będzie y, zagrożenie. Ta osoba chce skracać przestrzeń, a ta osoba <laughs> chce tej przestrzeni więcej. Ta osoba chce tam coś układać, tak? Już swoją układankę, coś tam widzi. A ta osoba zaraz, zaraz. Ja tu jestem, mam swoją autonomię, proszę mi tej nie przekraczać. <clears throat> I będziemy go trzymać na dystans. Obie osoby będą sfrustrowane. Ta osoba będzie sfrustrowana dlatego, bo tam będzie ktoś przełaził cały czas, a ja chcę spokoju. Ktoś będzie mówił, kocham cię, kocham cię, kocham cię. Chłopie, kobieto, jakie kocham cię? Daj mi z tym spokój. Ja chcę spokoju. Dla nas kocham cię będzie zagrożeniem, bo w dzieciństwie go nie było, albo bo w dzieciństwie było za coś. Było barter, nie? Kocham cię było dopiero jak przynieśliśmy szóstkę. To jest manipulacja taka miłość. No to my nie chcemy takiej miłości. Ale też nie powiemy kocham cię. O nie. Bo może do rodziców ten jeden raz kiedyś powiedzieliśmy. Nic, nie zadziałało. Bo poczuliśmy wielki dyskomfort. No nie chcemy dyskomfortu. Nie po to budowaliśmy mur, <laughs> żeby czuć dyskomfort. No ale jednak przyciągnęliśmy sobie kogoś, kto kocham cię, kocham cię, kocham cię. Tak? Obie osoby, reagując na partnera w relacjach w ten sposób, <clears throat> reagują na rodziców. Albo reagują tak, jak rodzic reagował na rodzica. Albo reagują tak, jak rodzic reagował na swojego rodzica, bo to stamtąd są te schematy. To są schematy z tego, co pomiędzy było <laughs> między rodzicami naszymi, a ich rodzicami. Bo to, co oni dostali, no to oni dają. To, czego nie dostali, <laughs> tego nie dadzą. Proste, z pustego i Salomon nie naleje, chyba że jest osobą świadomą, która jest sobie w stanie sama to dać. No ale teraz jest coraz więcej takich osób, ale do tej pory no, nie było z tym łatwo. Wojny, problemy ekonomiczne, ludzie się zajmowali <clears throat> życiem. A jeżeli była mowa o oddawaniu sobie, no to, to szukali środków dostępnych, tak? A dostępne były yy, <laughs> wódka, dostępny był <laughs> konfesjonał, tak? Też w jakiś sposób. Yy, doraźnie to, doraźnie to działało, tak? Ale to zawsze gdzieś była kompensacja, było potrzebne coś innego, tak? Z zewnątrz. Yy, taki związek, jakich jest bardzo wiele, bardzo wiele. Wiem, że u, całkiem możliwe, że u was też takie związki są. <laughs> To jest związek, w którym każda z tych dwóch osób mówi to samo. Nie, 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 nie będę twoim ojcem, nie będę twoją matką. Nie. Nie rób do mnie tego, co robiłeś tam. Nie. Ta osoba mówi, zrób mi więcej przestrzeni. A ta osoba mówi, puść mnie bardziej, tak?
I tak naprawdę obie osoby, jeżeli chcą, żeby to przetrwało i żeby nie było tutaj szamotaniny, mogą się rozstać, nie ma sprawy. Tylko że jeżeli z tego nie przepracują, następny partner będzie dokładnie taki sam. Tak, dokładnie ten sam będzie <clears throat> mechanizm. Nie chcecie, to sprawdźcie, nie? To będzie całkiem inna osoba, ale będzie spełniała tą samą rolę. Może być z pozoru całkiem inna. Na początku w ogóle może być zakochanie, może być pięknie i trz, gwiazdy, tak, fajerwerki. No a potem przyjdzie proza życia. I będzie tak. Obie osoby muszą zrozumieć, że żeby w ogóle była jakakolwiek szansa, pracujemy z sobą. Tylko drugiej osoby nie zmienimy. Ta osoba musi zrozumieć, że musisz się cofnąć. Musisz się człowieku cofnąć. Bo jak nie, przekraczasz granicę tej osoby. Musisz cofnąć. Ona ma je wysokie, tak? Ale musisz zrobić przestrzeń. Ta osoba z kolei musi zdać sobie sprawę, że ma za wysokie granice. Tu się każdy będzie odbijał. Chyba że ktoś chce w samotności, nie ma sprawy. Może się wychilloutować tam gdzieś w grocie, om, super. Musi zmniejszyć granice w kierunku partnera w relacjach, partnerki w relacjach. Bo o tym mówimy, tak? To będzie działać też, jeżeli chodzi, nie wiem, o przełożonych w pracy, dzieci, podwładnych, ale mówimy o, głównie o relacjach. Oni muszą zrozumieć, że muszą sobie zrobić przestrzeń i sobie nawzajem, i sobie samym. I sobie samym, bo tutaj też trzeba się cofnąć, a tutaj trzeba obniżyć ten mur. I wtedy może pojawić się przestrzeń. Ale tylko patrzymy na siebie. Pracujemy tylko z sobą. Nawet jeżeli jest, okej, ja się cofnę, ale tutaj ten nikt nic nie robi. Albo ja mogę obniżyć, ale wtedy mnie zaleje. Pracuj tylko z sobą. Druga osoba naprawdę, jeżeli robisz to z czystego serca, z intencją, <laughs> jest się w stanie do tego dostosować. Jest się w stanie dostosować. Albo ten związek się rozleci, no też jest tak. <clears throat> Ale nie będziecie tkwili w tym uzależniającym schemacie. Tylko to pójdzie dalej, tak? W kierunku waszej po prostu na yy, waszego, no nie chcę użyć słowa uleczenia czy naprawy, tak? Bo tu nie jest nic złego. Ale w kierunku przemodelowania, w kierunku polepszenia komfortu życia. Tak samemu jak i w relacjach. O. I czasem <clears throat> wtedy okazuje się, że faktycznie to była, yy, teraz jest miłość, a nie współuzależnienie, bo miłość daje wolność. Miłość i wolność to jest razem. Często ludzie, którzy już tego dokonali, mówią, ale zaraz, zaraz, przecież ja nie wiem, czy ja jego ją kocham. Dalej. No bo ja już mogę żyć bez niej, tak? <laughs> Ja już mogę tutaj, prawda? A ja mogę żyć z tym obniżonym murem. Mogę? Można, można. No to, to po co mi ta druga osoba? No właśnie po to. To właśnie po to. My, jeżeli jesteśmy szczęśliwi, my możemy sobie spokojnie z drugą osobą być. I nie, nie, nie umieramy już bez niej, nie? Umieram z tęsknoty. Bez niego czuję się jak śmieć, nie?
Bez niej rozdziera mnie, nie? Nie wyobrażam sobie, co by było, gdybyśmy się rozstali. To byłoby straszne. Chyba bym tego nie przeżył. Ja bym chyba, chyba by mi pękło serce, załamałem się. Bo my wisimy na sobie we współuzależnieniu. My mamy się cofnąć. Kiedy pojawi się przestrzeń, pojawi się komfort. Jest to możliwe, ale my musimy wyhamować. Musimy wyhamować ten kołowrót. Zobaczenie tych schematów, że mamy je z dzieciństwa, oczywiście, że przemodelowane później przez wiek dojrzewania, sympatie, różne związki, ale to, że my się gdzieś tam po drodze yy, rozwodziliśmy, yy, często wynika stamtąd. Myśmy odgrywali cały czas rzecz, aż w końcu doszliśmy do momentu, że tak, ale teraz to widzę. Teraz to widzę. I widząc to, nadal możemy to powtórzyć to ileś razy, nie? Bo to, że coś widzimy, to wcale jeszcze nic nie znaczy. To już jest pierwszy wielki krok. Ale jeżeli to widzimy, zaakceptujemy, <laughs> możemy to sobie przemodelować. Też różnymi technikami, tak? I yy, możemy sprawić, że <laughs> ta przestrzeń się pojawi. I u nas temat współuzależnienia w relacji z przeciwieństwem, minus z plusem, sprawi się, że my szanując <clears throat> swoje tutaj zbyt wysokie granice, które ta druga osoba będzie obniżać, <clears throat> a tutaj szanując skłonność do przekraczania granic, która też ta osoba musi troszeczkę zrobić w przestrzeni, yy, może to doprowadzić do polepszenia standardów, w jakich yy, żyjemy. Yy, I może to każdy. I może to każdy. Tylko musi oprócz gazu pod jedną nogą mieć drugą nogę na, <laughs> na hamulcu. Nie po to, żeby się wyciszać, żeby yy, znowu wypierać różnego rodzaju emocje, nie? Nie po to w pewnym momencie życia żeśmy odkryli siebie na nowo, żeby yy, zobaczyliśmy te schematy, żeby znowu coś zamiatać pod dywan, chociaż jest to częste. Jeżeli już coś zobaczyliśmy, tego się nie da odzobaczyć. Ale da się sprawić, żeby nam to yy, służyło. A nie żebyśmy powtarzali te schematy z dzieciństwa wciąż, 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 wciąż i nazad w kółko Macieju, a tak naprawdę bardzo często schematy rodziców. Jeżeli którykolwiek z moich filmików Wam się podobał, jeżeli to coś poruszyło was w jakiś sposób, jeżeli coś zobaczyliście, czy na nowo, to z góry dziękuję, sprawia mi to wielką frajdę. Proszę o lajka, udostępnienie i suba, bo jeżeli uważacie, że to jest fajne, no to fajnymi rzeczami można się dzielić, za co z góry dziękuję. Wszystkiego dobrego, kochani. Jeszcze raz. Pięknie jest dzisiaj.